Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz Wojciech Pal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Na dzisiejszą niedzielę piętnastą w ciągu roku, moi łostomili, posłuchamy se z Ewangelii od świętego Mateusza ze trzynastego rozdziału i no początek tej przypowieści o tym, jako siewca sioł. Do powiedzenia zaś se możecie sami poczytać. Potem zaś będzie o tym, dlaczego bacy się nudzi, kie pasie łowce i cymu to nie jest złe, no i na koniec to jest moje łozwazaniu. Piknie was zapraszam, posłuchajmy se, co w Ewangelii dziś okcytamy. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. O tym, cymu bacy się nudzi i to nie jest złe. Baco, pytał się kiesik jeden turysta, jako to jest? Czemu wy tak siedzicie przy tych owcach bezczynnie i się nudzicie? One przecież same się pasą, no widzę, a wy tylko czas marnujecie. O, prawdę godocie, panoczku, pado baca, widać, zeście uczyni. Prawdeście zekli. Mógłby przyprowadzić tu to głowce i pójść nazad i przy bacówce coś innego se przyhodować. I no, widzicie, kibych wrócił, to ja bo by głowiecek nie znaseł, ja bo by mi wilcy ino kosteczki ostowili. Hej!
Gleba ma cztery zadania. Żeby nie być ubitą drogą, trzeba pozwolić wejść ziarnu w siebie, otworzyć się. Żeby ziarno nie wyschło w płytkiej, skalistej niecce, trzeba utrzymać je w sobie. Żeby ziarna nie zagłuszyły krzaki, trzeba je pielęgnować i usuwać to, co zagłusza. Żeby wydać plon, trzeba być żyzną ziemią. Można być zamkniętym, nie słuchać Ewangelii. Można słuchać, ale nie pozwolić jej wniknąć, wejść głębiej w siebie. Można słuchać Ewangelii, ale hodować coś innego. Można wreszcie słuchać Ewangelii i żyć nią na co dzień.